O, spróbuj ją narysować.
Odrysujemy potem ze zdjęcia, bo teraz byłoby trochę za długo.
Nie rusza się i dobrze. Znaleźliśmy salamandrę w potoku. O, ucieka. No i wygląda dos- na dosyć wolno się przemieszczającą, ale tak naprawdę jest dosyć szybko.
A salamandra jest gadem, płazem?
E, już mieliśmy salamandrę, to mamy mech. Jest go bardzo dużo. E, tutaj to jest akurat na drewnie. Mech jest dziwny, bo może rosnąć na drewnie. Tutaj jest go bardzo dużo. Na ziemi po prostu, jak tutaj. Lub na kamieniach, jak tu. O, akurat trafiliśmy na bobki.
A czyje?
Sarny.
Sarny.
A czyje?
No, mogły być też zająca.
A, ale tam też są takie kamienie.
I jesteśmy w potoku w górach i tu jest bardzo dużo mchu, tak?
Tak. Potwierdzam.
Jeszcze bardzo zmarznięta i dlatego się tak nie rusza, bo salamandry jakie są, stałocieplne czy zmiennocieplne?
Zmienno.
I co to znaczy?
Że mają różną temperaturę ciała.
W zależności od tego, jaką temperaturę ma.
No powietrze.
Albo ona nie była w powietrzu, była w wodzie.
No powietrze, woda. No powietrze w sensie...
Ich otoczenie, w zależności od tego właśnie.
No otoczenie, otoczenie w sensie mówię powietrze, no atmosfera, nie? Dobra.
A albo jest bardzo zmarznięta, albo niespecjalnie zdrowa, bo nie ucieka przed nami.
O to mi chodziło.
Dobra, zostawimy ją w każdym razie w świętym spokoju. Salamandry są bardzo yy, chronione, są rzadkie.
No nie rzadkie.
No u nas jest ich bardzo dużo, bo im się tutaj dobrze żyje, ale to jest bardzo rzadkie zwierzę.
Aha, to fajnie. Ja poskakać.
Dobra, no zrobiliśmy naszą wyprawę dzisiaj yy, strumieniem.
No ale jeszcze trwa, więc jeszcze nie mogę.
No nasza wyprawa trwa, oczywiście, że się nie skończyła, ale idziemy dnem potoku, bo w nim jest dużo różnych ciekawych rzeczy.
O, y, tu jest kawałek drewna, który wiedzieliśmy, że tu jest i wygląda jak mm, kieł mamuta. Bo tam się tak... Albo słonia, jak, jak chcesz.
Raczej, no może słonia, dużego słonia. Dobra, idziemy dalej.
Mm.
Nie nagrałaś tego, ale szkoda.
Ale mamy kolejną salamandrę. Ta jest dużo bardziej żwawa i poszła się schować.
Ej, a może potem byśmy wrócili tam, y, na, y, na... Pokazali ich domek?
A każda salamandra ma inne plamki na grzbiecie.
Mhm.
Każda jest inna. Ta próbuje się przed nami ukryć, więc też pójdziemy i zostawimy ją w spokoju. Idziemy. Cześć pani salamandro.
Taka gruba trochę.
I czwarta salamandra.
Taka trochę gruba jest. Siemano.
Jest szósta. Proszę Państwa, bardzo się słabo potem będą ruszać.
To, to, to co się bardzo.
Ale patrz, jaki ma ładny zygzak, taki
Ano taki śmieszny. Taki zygzak. Ej, won. Ale smak jest zupełnie inny.
inny niż co?
Nie woda z butelki.
To już jest chyba ósma.
Szkoda, że nie nagra nagrałaś jak pływa?
Trochę tylko.
A to szkoda, bo fajnie, śmiesznie pływało. A teraz znika tylko ogonek. <laughs>
Dziesiąta salamandra.
No mama, możemy wyjaśnić?
Jakie ma śmieszne kropki. Wygląda jak biedronka.
Ano? Bo się jej nie przyjrzałem. Jest ta, i rzeczywiście jest taka bardziej czarna. I uważaj, bo zaraz nadepniesz na czach, na czachę.